Witam serdecznie, piątek. Zapowiadamy, koncentrujemy się tylko na boksie przez duże B. W 100% tylko i wyłącznie boks. Dzisiaj nawet nie będę mówił o tych tak zwanych bokach, może wspomnę właściwie tylko króciutko. Amazon przymierza się do pokazywania Amazon, to który znamy z dostarczania paczek, no ale oczywiście pokazuje również sport, także to dostarczanie paczek to było dawno, dawno temu tylko. Przymierza się do pokazywania sportu, są rozmowy, by ewentualnie pięściarze grupy Premier Boxing Champions mieli tam występować. Na jakich zasadach dokładnie w tym momencie nie wiadomo. Również wspominają o tym w dzisiejszym materiale ludzie związani z tym biznesem, że być może Jake Paul będzie również pokazywany, no ale to miało być tylko i wyłącznie o boksie. Ja tu mówię o Jake'u Paulu, za co bardzo przepraszam, ale to jest ważne z tym Amazonem, no bo wiemy, że Showtime kończy imprezę, w ogóle kończy imprezę i to z przytupem, no bo odwołali tą galę pay-per-view w grudniu, już jej na pewno nie będzie, natomiast ma być 16 grudnia walka, gala w Minneapolis, nie tak dalekim ode mnie, z udziałem Morela, tego świetnego, super średniego. Kto wie, czy nie uda się tam również wsadzić niejakiego Fiodora Czerkaszyna. Na razie za wcześnie o tym mówić, natomiast tej gali pay-per-view Showtime'u, która miała być w Las Vegas na początku grudnia, to już na pewno nie ma. Także tak się kończy działalność Showtime. Dobra, przechodzimy do boksu, bo jest go rzeczywiście dużo. Oczywiście najważniejsze dla nas. Przed chwilą zobaczyłem ważenie i pozwolicie, że opiszę tylko i wyłącznie to, co widziałem, jeśli chodzi o Michała Cieślaka, bo reszta może niekoniecznie. Niekoniecznie budzi moje jakiekolwiek zainteresowanie. Dobra, zaczynamy od walki trochę tak przekornie, bo zaczynamy od walki, którą robi Don King, bo przed chwilą mówiłem o Michale Cieślaku, który będzie bronił tytułu Mistrza Europy w Zakopanem, walcząc z Tomem McCarthy. Natomiast walka o Mistrzostwo Świata to też takie różne sprzeczne informacje. Walka o Mistrzostwo Świata, nie walka o Mistrzostwo Świata. Don King twierdzi, że walka o Mistrzostwo Świata. Macie tutaj plakacik, walka o Mistrzostwo Świata WBC Mikaelian kontra Makabu. Może być, no bo wiadomo, że w ostatnim swoim pojedynku Makabu przegrał z Badu Jackiem, tym samym, który postanowił spróbować swoich sił w kategorii cruiser. Zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście tam jego celem jest Łukasz Różański, natomiast Makabu kontra Mikaelian, Casino, Miami, Don King, bajery, rowery, różne inne śmieszne walki również tam, natomiast nie będę zawracał wam głowy jakimiś śmiesznymi walkami, zostanę przy walce o tytuł Mistrza Świata. W ogóle jakby ktoś mi powiedział parę lat temu, że Mikaelian będzie brany pod uwagę jako kandydat do Mistrza Świata i powiem więcej, będzie faworytem bookmacherów przynajmniej w tych w Las Vegas, że tym mistrzem świata WBC zostanie, tam się zaczął śmiać, natomiast boks mnie nauczył jednej rzeczy, że tu śmiać się specjalnie nie ma z czego. Makabu kontra Mikaelian. Makabu po tej porażce stracił z Badou Jackiem, stracił strasznie zaufanie kibiców i bukmacherów. Wyglądał tam ociężały, wyglądał tam stary, przegrał z 39-letnim Badou Jackiem. Może dlatego nieznacznym, ale faworytem jest Mikaelian. Natomiast ja liczę na to, że Makabu się jeszcze zerwie, że Makabu jeszcze coś tam pokaże, tą swoją twardość tutaj. Nikt nie stawia na walkę, która ma skończyć się przed czasem. Ja również bym na tą walkę nie stawiał. Natomiast powiem tak, mówię, że liczę na to jego Makabu, że pokaże coś jeszcze nam lepiej niż pokazał w walce z Badou Jackiem. Natomiast przypominam sobie również walkę Mikaeliana czy Gevora. Możecie wybrać to, co wam lepiej pasuje. Z Briedisem w Chicago. To jest ta sama gala, kiedy walczył Krzysiu Główka Głowacki i tam tak naprawdę Mikaelian tego Briedisa obrobił. On tą walkę wygrał, natomiast sędziowie dali ten pojedynek Briedisowi. Ale to było dawno. To było dawno, to tyle mogę powiedzieć. Mikaelian w ostatnim pojedynku obił bezlitośnie Kalengę. Kalenga nie miał nic zupełnie do powiedzenia w tym pojedynku. Natomiast ciekawostka jest taka, że jak popatrzyłem na ten ranking, wrzucam w tej chwili BoxReca, coraz bardziej się stacza ten BoxRec, co do tego chyba nie ma w tym momencie nikt wątpliwości, bo powiem wam, że wrzucam w tym momencie, nie wiem, pierwszą dziesiątkę czy dwunastkę rankingu BoxReca w wadze junior ciężkiej. Tam na pierwszym miejscu w ogóle jest Ramirez. Zurdo, tak jest. Zurdo Ramirez jest numer 1 według BoxReca, natomiast Michał Cieślak jest 17. 17 jest. Tutaj widzicie parę nazwisk przed Michałem Cieślakiem. Im głębiej byśmy szli, tym mniej te nazwiska w ogóle są komukolwiek znane. No ale to zupełnie na marginesie. Michał robi swoje i tak powinien robić. Tym Badou Jack to w ogóle niesamowita sytuacja. Przypomnijmy, że to jest gościu, który zaczynał od super średniej. Będzie walczył o pas, jak to wszystko się ułoży finansowo, będzie walczył o pas w wadze cruiser. W super średniej zaczynał. No ale jest jak jest. Nie wiem, szczerze mówiąc, to jest taki po 50% pojedynek, bo pytanie jest podstawowe, którego Mikaelian jak będzie walczył, to wiemy. Widzieliśmy z Kalengą, widzieliśmy w ogóle w jego karierze, jak on walczy, on poniżej pewnego poziomu nie taki solidny sposób boksowania. On nic nie robi super, natomiast nic nie robi słabo. Dobrze się broni, potrafi ładnie kontrować, potrafi przyspieszyć, ma zawsze, jest dobrze przygotowany kondycyjnie, to wiemy. Natomiast jaki będzie Makabu, nie wiem. Po tym, co widziałem w walce z Badou Jackiem, to nie wiem. W dalszym ciągu po 50% stawiam na punkty Mikaelian.
Taki jest mój typ tej walki. Przenosimy się z Miami, przenosimy się na walkę wagi ciężkiej, która szczerze mówiąc nie bardzo wiem, po co jest. Chyba rozumiem, że Top Rank musi wypełnić swój kontrakt wobec Efe Ajagby. Efe Ajagba walczy z Australijczykiem Goodallem. Jak nie słyszeliście o nim, to nie jest to specjalnie nic dziwnego. 29 na świecie, czyli w miarę wysoko, natomiast ja pamiętam, jak z Justisem Huni, tym chłopakiem, który tak naprawdę zaczyna walczyć w zeszłym roku, chyba w czerwcu, został obity bezlitośnie, całkowicie bezlitośnie, więc nie bardzo wiem, skąd ten pomysł teraz wystawić go na Efe Ajagbe, gdzie oczywiście jest olbrzymim underdogiem. No, chyba tylko jakimś szalonym boksem mógłby wygrać z Ajagbą. Nie to, że ja cenię Ajagbę, bo niespecjalnie przez ostatnie lata, jak wiecie, miałem duże nadzieje do tego chłopaka z Nigerii, super lewy prosty, twardy jak skała, natomiast równie automatycznie jak nie wiem, jak robot. Wszystko można przewidzieć, co robi Efe Ajagba. Po drugiej stronie macie Goodalla, gdzie nic nie można przewidzieć. To jest taki trochę crazy Australijczyk i to jest jedyna szansa, jaką jego widzę, natomiast niespecjalnie. Nie przekonuje mnie również fakt, że podobno rewelacyjne sparingi dawał Jayowi Opetai. Mówię o Goodallu w tym momencie, najlepszym w tej chwili pięściarzu wagi junior ciężkiej. Jai Opetaia dla mnie jest Jai Opetaia i długo, długo nic. Tak to w tym momencie wygląda. No, natomiast Jai Opetaia jest cruiserem. Natomiast Goodall walczy w wadze ciężkiej z Efe Ajagbą. Myślę, że Efe to wygra gdzieś koło ósmej rundy przed czasem. Natomiast jakie to ma znaczenie dla światowego boksu to zwycięstwo? No żadne, bo mniej więcej odpowiada temu, jakim wielkim faworytem jest w tym pojedynku Ajagba. Najlepszy pojedynek tego wieczoru to chyba będzie Cieślak, bo patrzę w tej chwili, co tam nam jeszcze zostało. No oczywiście zostało nam Monte Carlo i walka o tytuł mistrza świata Joe Cordiny z Eduardo Vasquezem. Natomiast kiedy pierwszy raz zaczęto dyskutować to zestawienie, to jest Mistrzostwo Świata IBF-u w wadze superpiórkowej, to musiałem naprawdę głęboko sięgnąć w moje archiwa pamięci, żeby sobie... Vasquezów jest mnóstwo, no to wiadomo, to jest Amerykanin. Amerykanin Vasquez, Vasquezów jest mnóstwo. Mówię, który to Vasquez walczy w superpiórkowej? No i rzeczywiście gdzieś tam go z tyłu znalazłem, później zacząłem sobie zadawać pytanie, jak to jest możliwe, Że gościu, który jest poza pierwszą pięćdziesiątką tego BoxReca, z którego przed chwilą się śmiałem, ale mniej więcej to jest jego pozycja, no bo jeśli zdacie sobie sprawę z tego, że Vasquez nie jest w pierwszej dziesiątce w USA zawodników wagi superpiórkowej, to jakim sposobem on walczy o tytuł mistrza świata? Nie wiem. Do tej pory nie wiem. Te meandry rankingów IBF-u stały się podobnie zawiłe jak meandry każdej innej organizacji rankingowej. Ktoś tam wymyślił, że to ma sens. To nie ma żadnego większego sensu. Natomiast walka będzie interesująca tak długo, jak zobaczymy, ile potrafi ciosów przyjąć od Cordiny tenże pięściarz. No bo Cordina z jednej strony ten fenomenalny knockout lewy, prawy sierpowy na Ogawie, chyba jeden z nokautów roku, fotka zresztą też widzicie, mega absolutnie to wyglądało. Natomiast pojedynek z Rachimowem, który wygrał niejednogłośnie, wygrał ten pojedynek, ale biorąc pod uwagę, że miał gościa w drugiej rundzie Rachimowa, miał go na deskach, co prawda szybko wstał Rachimow, ale jakoś tak nie przekonał mnie Cordina w tej walce. Czy to był kontrowersyjny werdykt? Prawdopodobnie tak, natomiast nie wiem, mam takie wrażenie, że jak Cordina szybko ciebie nie znokautuje, to traci jakąś taką ochotę, albo, nie, znaczy nie, że traci kondycję, bo on cały czas do końca walki z Rachimowem był zawodnikiem szybszym, zadawał więcej kombinacji i dlatego w ogóle tą walkę wygrał. Natomiast żeby jego ciosy robiły w tej drugiej fazie walki z Rachimowem jakąkolwiek wrażenie na rywalu, to nie. To na pewno nie. Nie wiem, czy on ma ten power punch w pierwszych pięciu rundach, czterech, pięciu rundach, prawdopodobnie na to wyglądało. Natomiast kondycyjnie był rewelacyjnie przygotowany. Te kombinacje wchodziły i dlatego sędziowie to niejednogłośne zwycięstwo mu dali. Tam chyba, o ile dobrze pamiętam, to jeden z sędziów za jakieś wysokie zwycięstwo Rachimowa, co też było śmieszne, biorąc pod uwagę, że ten Rachimow tą glebę, mówiąc kolokwialnie, zaliczył. Natomiast no jest to walka o tytuł mistrza świata. Natomiast dlaczego jest o tytuł mistrza świata, to nie wiem. Bo naprawdę, no, gościu, tak jak powtarzam, no człowiek nie jest w pierwszej dziesiątce w swoim kraju, natomiast walczy o tytuł mistrza świata. No boks ma problemy. Boks ma poważne, poważne problemy, bo tego nikt nie zrozumie. Jak ludzie, którzy siedzą w boksie i żyją boksem 24/7, nie potrafią tego zrozumieć, to wyobraźcie sobie przeciętnego kibica, któremu powiesz, no gość numer 50 walczy o tytuł mistrza świata, to się zapyta, a co z tymi 48 przed nim? No, nie wiadomo, specjalnie nie wiadomo. Tutaj zwycięstwo Cordiny A postawię zwycięstwo Cordiny na punkty tutaj. Zwycięstwo Cordiny na punkty, chociaż bookmacherzy stawiają na zwycięstwo przed czasem. Jak chcecie iść razem z bookmacherami, to trzeba tam pójść, tam chyba 12 do 1. Czy 11 do 1 faworytem jest, czyli miazga, kompletnie miazga. Zobaczymy, tak jak mówię, zobaczymy, wszystko się rozstrzygnie po tym, jak będzie reagował w pierwszych kilku rundach, pierwszych, nie wiem, 2-3 rundy na ciosy Cordiny Vasqueza. Jeśli będzie nim to wstrząsało, to walka będzie trwała krócej i nie pójdzie na czas. No i zostawiłem sobie Michała Cieślaka, twierdząc, że to może być najciekawsza walka, bo powinna być. Natomiast czy to będzie długa walka, to nie wiem. Tego nie potrafię ocenić, ponieważ siła Tommy McCarthy'ego leży w biciu się na półdystans. Czyli to, co uwielbia Michał Cieślak. Jak spróbuje walczyć, czego na pewno nie będzie próbował McCarthy, walczyć na dystans, nie wiem, wyczekiwać Michała, to nic z tego specjalnie nie wyjdzie, bo to nie jest żaden mistrz kontry, nie pokazał tego w żadnych ze swoich walk. To jest człowiek, który lubi się bić. Natomiast ci, którzy oglądają walki Michała, to wiedzą, że okej, chcesz się ze mną bić, to Michał od razu ma większy uśmiech niż zawsze na twarzy. Bo to jest to, co Michał lubi. Michał się podciągnął, Michał potrafi bić bardzo ładny uppercut. Moim zdaniem to może być decydujący cios w tej walce, bo wydaje mi się, czytając wypowiedzi McCarthy'ego i czytając wypowiedzi jego trenerów, że on po prostu pójdzie na całość. To jest ostatnia szansa Tommy McCarthy'ego, by w boksie zaistnieć. Jak mówiłem w rozmowie z Michałem, polecam, bo bardzo fajna rzecz. Podobnie jak ten dzisiejszy film, chyba 22:30, film o Michale miałem okazję oglądać, koledzy przesłali mi link. Bardzo fajnie zrobiona rzecz, ciekawe rzeczy mówione na temat samego Michała, którego kariera mogła pójść w dwie strony. Mogła w ogóle się skończyć. Był taki moment, że wyglądało, że być może tej kariery w ogóle nie będzie. Natomiast Michał się dorósł jako pięściarz, Michał dorósł jako człowiek i mamy go dzisiaj, gdzie mamy, czyli jednego z najciekawszych do oglądania polskich pięściarzy, jakich mamy. Ale wracając do tych wypowiedzi, to jest być albo nie być dla McCarthy'ego. Sporo ludzi zarzuca mu, że jest taki za bardzo wyluzowany, że niespecjalnie lubi trenować. On sam zaprzecza, mówi, to nie jest prawda, ja od 20 lat, bo mając 12 lat zaczął boksować, jestem w ringu, natomiast traktuję życie na luzie, to nie znaczy, że traktuję boks na luzie. No, jeżeli potraktował A twierdzi, że nie. Twierdzi, że 5 tygodni bardzo mocno przepracowane. Michał Cieślak mówi w wywiadach, że jeden z najlepszych obozów w jego karierze. Więc mamy dwóch gości, którzy mówią, że bardzo dobrze przepracowali obóz, że są w 100% przygotowani. Natomiast te style pięściarskie, oczywiście, że siłą Michała Cieślaka jest agresja. To w 100%. Co prawda to się ostatnio zmieniło, bo ta agresja jest bardziej kontrolowana, tak jak mówię, mówimy o tym w wywiadzie, natomiast on się najlepiej czuje, jak idzie do przodu. I nie ma w tym niczego złego, to jest siła walki Michała Cieślaka. Natomiast mam takie naprawdę wrażenie, naprawdę mam takie wrażenie, że McCarthy pójdzie na całość. McCarthy po prostu powie sobie, okej, dobra, pierwsze 4 rundy muszę zatłuc tego Polaka, albo pewnie tą walkę przegram. Czy tak będzie wyglądał scenariusz? Nie wiem. Natomiast ze wszystkiego, co czytałem na temat McCarthy'ego, który jedną rzecz do tej pory zawsze miał, a mianowicie fizycznie był dobrze przygotowany. Natomiast kiedy już zostanie trafiony, to można go skończyć. To nie jest taki człowiek, który przyjmie petardkę od Michała Cieślaka i nie wiem, 5 sekund później będzie już zregenerowany. Nie, nie, to już nie jest ten McCarthy, który był chociażby w tej pierwszej walce, o kim myślę, rywal Masternaka. Myślę oczywiście o Billamie Smithie. Ta pierwsza walka to było widać, że ta regeneracja już jest. Natomiast w rewanżu Billama Smitha z McCarthym tej regeneracji już widać nie było. Także jeżeli zostanie naruszony, a Michał Cieślak jest jednym z tych pięściarzy, którzy mają tą sztukę, której można się nauczyć, której nie można się nauczyć, bo się ją ma albo się jej nie ma, a mianowicie kończyć rywala, to będzie po przysłowiowej herbacie stosunkowo szybko. Natomiast te pierwsze 4-5 rund myślę, że będą bardzo, bardzo ciekawe. Tutaj nikt nie bierze pod uwagę innego zakończenia niż zwycięstwo Michała Cieślaka. Chce walczyć po raz trzeci o tytuł mistrza świata, jest faworytem 5-6 do 1, zależy którego bookmachera patrzycie i tak to powinno wyglądać. Moim zdaniem na punkty Michał Cieślak, jak mi zrobi przyjemność i wygra tą walkę wcześniej, żebym mógł wskoczyć z czymś na gorąco, to dziękuję z góry w tym momencie już Michałowi Cieślakowi. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie. Fajny boks, żadnych półboksów, żadnych mieszanych boksów. Dzisiaj tylko i wyłącznie o boksie. Trzymaneczko, na razie.